Dzień dobry, dzisiaj y, będzie dość poważny temat. Ym, na moim filmie pojawiło się y, dużo komentarzy i lajków i w ogóle będę teraz fejmem. Dlatego chciałabym wam powiedzieć, siedzimy przy kominku na ładnej podłodze, że przybył do mnie gość. A tym gościem jest Lady Gaga!
Do widzenia! Mówił Dawid Szpakowski!
Weźmiemy balona, kurde. Weźmiemy balona. O, mamy balona. Uwaga! To zaraz wybuchnie! Kurde, oplułam monitor.
O Jezu, zepsuło się!
Zepsuł! Jak mógł, ale mam zapasowe. Ups, koniec. O! Masz serduszka! Ała! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. Pokażę wam moją kolekcję Andrzejów. Andrzeje są fajne. To moje...
Właśnie, i jeszcze ja! Ja też jestem Andrzej, siemano!
Tu jest... Tu jest jeden Andrzej. Tu jest, kurde... Ostrość, halo. Tu jest, kurde, śmietnik. Tu jest jakiś krem. A tutaj mam chyba obcążki. Jakiś scyzoryk. Klucz hiszpański, włoski, czy tam grecki. Tam mam talerze. A tu jest telewizor. A tu są fajne konie.
Czekaj, jeszcze ja! Jeszcze Lady Gaga nie wystąpiła swojej piosenki.
A to są moi rodzice na ślubie.
Ej, jeszcze ja! Moja najnowsza piosenka. Lady Gaga, Straga Maga Laga. I koniec! Dobranoc, mówił Dawid Szpakowski. Do widzenia.
Co?
Do widzenia, Lady Gaga!
Dum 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 Dum, dum, dum. Jezu, Szymon! Leżę! Leżę! Szymon! Zabiję!
Nie! O Boże!
Dan, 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 dan. Ja też tak umiem. Przyjechali ludzie nie. Allah Akbar! Teraz się nie przestraszę. Dyn, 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 dyn.
I tam przestraszyłem się.
No i co? Zamknij to. Let's go! Puśćcie wam coś fajnego. Nie, dobra, on dużo promuje. Coś ty zrobił.
Zepsuło się.
Trzeba było nie psuć. Zobaczmy, co jest na...
Zepsuło się.
No to weź to drugie!
To drugie twoim obślinione.
To wytrzyj. Jezu, on ma problemy. Przepraszam was, a on ma problemy, naprawdę. On ma problemy. On zawsze będzie mieć problemy. To zamykam. To kurde.
Lady Gaga tańczy jak szalona. Robi kupę jak kupona. La, la, la.
Dobra. To by było na tyle. Pokazałam wam się raz, ale już nie chcę. Pa, pa!